W jaki sposób wyznawać swoją wiarę? Święty Paweł dzisiaj mówi, że nie chce tego robić poprzez mądre słowa, ale przez praktykowanie krzyża Chrystusowego, przez moc tego krzyża. Jezus w Ewangelii powie, że właśnie poprzez Jego słowo apostołowie mają o nim świadczyć. Święty Andrzej Bobola, patron, którego dzisiaj wspominamy, patron naszej ojczyzny, wielki męczennik, uważany za największego męczennika w historii Kościoła katolickiego. Jego śmierć jest tak brutalna, że nie będę przytaczał, powiem tylko tyle. Jak ktoś jadł to, albo będzie jadł, to może nie będę mówił nic. Można sobie gdzieś tam zobaczyć, poczytać. Bardzo, bardzo trudna ta śmierć męczeńska. No, pokazuje nam, że on wybrał drogę krzyża. I ktoś, kto jest skonsternowany i pyta się, no dobrze, no to czy ja mam być gotowy na taką śmierć? Czy ja mam być gotowy na takie męczeństwo? I tak, i nie. To znaczy nie jesteśmy na to gotowi automatycznie. Podpowiedź znajdujemy w godzinie czytań, w liturgii słowa, gdzie jest napisane, że Andrzej, zanim oddał swoje życie w taki ofiarny sposób, to pokonywał w sobie namiętności, pożądliwości, był gotów do codziennej walki, do męczeństwa w codzienności, takiego zwyczajnego i prostego. I to dało mu siłę do tego, aby potem oddać życie za Chrystusa w taki całkowity sposób poprzez przelanie krwi. I to jest dobra podpowiedź dla każdego z nas. Nie szukajmy nadzwyczajnych, jak nasz ksiądz Bosko uczył, nadzwyczajnych pokut, nadzwyczajnych wyrzeczeń, ale bądźmy wierni w tym, co spotykamy w codzienności. Znośmy tych, których codzienności Pan Bóg stawia na naszej drodze. Jeśli pokonamy takich przeciwników, siebie samego, bo ja dla siebie jestem największym przeciwnikiem, to potem będę gotowy na naprawdę męczeńską śmierć. I jeśli przyjdzie do przelewu krwi, niewątpliwie znajdę w sobie wystarczająco wiary i męstwa.